Pogo, pogo.
Nie, pogo, pogo.
Okej. Zadanie wykonane. Piąteczka. Ty, mam jedynkę, faktycznie, czyli jakieś tam maks życie i inne jest większa.
Małpa jakaś.
No to będzie krabko, krabowaty albo szczurowaty.
I gain. A nie, dobra, stój.
Działa?
A dobra, jednak nie. Jednak nie widzę postaci.
No i tak stało w miejscu.
Oni tu stoją w miejscu? Na początku czy coś?
Nie, znaczy no idą, ty stoisz w miejscu.
Dobra, nie ma, jeszcze raz.
Graj z chłopem.
Tak. Xbox Experience. Polecam. Pozdrawiam.
Już coś z komputerem, no nie Xbox.
O, są myszy. Były myszy, czemu nie mówiłeś?
Moto, moto myszy.
No to myszy z Marsa.
<laughs> Jeszcze śmietnikiem dostałem.
<laughs> I ładuję teraz. Nie no, hit.
<laughs> To nieźle na, namieszane. Tak, to można spamować. Ja mogę dwa razy? Czekaj. Nie. Chyba się dostaję na drugim tym.
Pociąg jedzie.
No to co?
Nie da się tam skoczyć.
<laughs> Haha, ty chciałeś wskoczyć?
Tak. Myślałem, że... O, pizza. <gasps>
To ja biorę, mam najmniej życia.
Nie.
Nie! To była pułapka! Gdzie jestem? A, ty, przy, ty, nie dostałem. Już uciekłem. Porę.
Ul dostał wjazd.
<laughs> Nie!
Uwaga! Ul dałem teraz.
O, gryzonity to są.
Gryzonity?
No. Się nazywały.
Ogólnie wystarczy raz jej uderzyć.
Ty, złapał mnie za rękę. Gryzą.
Ugryzł.
<laughs> Gryzonity gryzą. Coś w tym jest. No właśnie one w kanałach łaziły. Gdzie są?
Myślę, że będzie krokodyl tam.
Krokodyl Dundee? Szczury. Czemu on w powietrzu wisi?
Sam jesteś szczurem. Pogadaj z nimi.
No, pogadałem, że zabrali ziemniaka.
Co to? O, picka. Kurde, wlazłem w nią. Nie wiem, kto miał najmniej. Ty, mega gryzonity.
No, chyba ja miałem najmniej.
Znowu żaba.
Uratowałem żabę.
Czekaj. Trzeba naładować. <laughs>
O!
Co to było? A, z tych, z rur. Każdy zamiast walczyć to...
Jeden H P mam.
Cześć, Lagwan. Mutanty z nas? Nie, tylko z Kamila. <laughs>
Lecz van.
Pomocy!
Co jest?
No i złapał mnie. Pomocy.
Czekaj. Zdążę?
Gryzie.
Użyj mocy.
Zdążyłem. Nie mam właśnie.
No, już powiedz mi tam.
Uuu, Legwan subuje. Dziękuję, dziękuję.
O,
Chyba jakaś wypłata wpadła. <laughs> Żółwik. <laughs> jakaś, jakaś premia.
A.
O, miałeś najmniej chyba.
A ta pizza... Nie, to wszystkim da akurat. To była podwójna jakaś taka.
Aha. No i tak chyba miałeś najmniej.
o, na flecie.
Szczurołap.
Bosik? A to ten, fleciarz.
Szczurołap. Rat King.
Rat King.
To ja z nim walczę.
Właśnie nie powinieneś z nim walczyć. Jest twoim królem.
Rat. Nic.
Szczury!
Eee, złapał mnie. Eee.
Ła! Którym to puszcza?
Ja nie mogę dwa razy skoczyć. Nie wiem, bo to pokazuje jakiś guzik do wciskania, czy to...
Ła! Kliknąć ogień.
Czy to chodzi o...
No.
<laughs> Każdy sobie zamiast walczyć siedzi.
Szczury lecą.
Ty, jest jeszcze te są.
Złapał. Oła.
O. Teraz nadciągają stadami.
Ul, dostał teraz bomby.
No nie, no, z tej strony się pojawiły. Kurde.
O, level up, coś nowego. Super dive attack jakiś nowy.
Na bossie się skup.
No nie.
<laughs> Panie.
Oła.
O! Widzieliście to? I got the focus.
O. Podnieś.
Kurde, uciekł.
Help.
No.
No nie!
Help.
Po mnie, help. <laughs>
Oła.
No!
O, achievement dostałem.
Jaki?
Że zabić Rat Kinga używając Splintera.
No.
Ha.
Kałabanga.
Zostaw ziemniaka.
Znowu ten? Po co ona z tym mikrofonem łazi cały czas?
Cat Piper.
Ty, zawinęliśmy koło. No to jakiś mag na pewno. Z Heroesów.
Czarnoksiężnik. Idą normalnie.
Poszli? Jesteś?
No jestem.
Widzisz, że ładuje już moc?
Ty co oni tak dużo życia mają? Tak dziwnie dużo tego życia mieli.
Ugryzłem cegłę. Ten co robi? Pętało go.
No nie, przerwali mi.
Też umiem Kamil.
Co robisz? Ale co on robił takiego?
O. W skoku.
Tak.
O.
Co to jest? Moc z wyskoku? Czy co?
Mhm.
No, mocy używasz w skoku.
Ja nie mam tego jeszcze.
No musisz czterysta zabić.
No, to na trzecim chyba.
Podnieś.
<laughs>
Gościu mi kombo walnął.
Ale go rozwaliłem, ty.
Poskładał go tam.
Ale to było dobre.
To jest od pokonanych przeciwników? Czekaj. Ty, faktycznie.
Tam masz. Ty masz dwieście pięć, ja mam czterysta dwadzieścia jeden, Kamil czterysta dwadzieścia pięć.
No. No ja postać zmieniłem. Niepotrzebnie. Teraz już nie ma co wracać do tamtej. Kurde, no nie mogę. Rzucił we mnie czymś. Weź podnieś.
My tam z Kamilem ładujemy.
Czemu się tak trzęsiesz?
O, co? Z walizami idzie. Picka. O, pickę znalazłem.
Fajnie, że się podzieliłeś.
Nawet nie wiedziałem, że tam picka będzie.
E, podnieś.
To jest.
A to też zabiera cały punkt tego?
Ta, no.
Ciuchy.
<laughs> Co demolujesz?
<laughs> Co tu się dzieje?
O, podniosłem jakąś kasetę.
Żaba. Napoleon.
Ta żaba to jest w ogóle z innej gry chyba ich. Bo była taka gra o takich żabach, no? O, właśnie.
O, rodzina Napoleona.
Co właśnie?
Właśnie tam był chyba plakat taki, co w grze tamtej był.
O, jaki bot.
Czekaj, bo trzeba pograć. Czekaj, tu coś będzie. Zaraz lepiej nam to idzie.
O kurde.
Nauczcie się.
No nie, no prosto we mnie. <laughs> Niezły fart. Weź podnieś, Kamil. Podnieś! Ostatnia szansa. Dobra.
No.
No dzięki.
No złapał i...
Czerwony. <gasps> Pizka będzie?
Vernon.
Ranrosz? Kupiec korzenny.
Teamwork is the way.
This is the way.
Disgusting bug.
Gdzie jestem? Roz, można rozwalać. O, Shredder.
Shredder. Ty gnoju.
Ze Shredderem walczymy? Nie. Mag miał być jakiś.
Ty nie grałeś nigdy w Żółwi Ninja?
No.
No, nie.
No nie no.
Przecież to taki główny ich przeciwnik.
Ta. Chłopcu nie grał nigdy w Ninja.
Dobra, trzeba odejść pograć trochę. Ty, on respi jakiś tych.
Smoka z Mario.
No, to samo miałem na myśli.
Chyba trzeba chyba go pokonać najpierw. No właśnie.
No już zrobione. Ja się pomodlę.
Pole bomb. Ja pomedytuję. O, Bazyl Kopacz to jest.
Że co?
Bazyl Kopacz.
Skąd wiesz?
Nie wiem, pokopał.
<laughs>
<laughs>
Coś w tym jest.
I w tym Dragon Ballu przecież w Dragon Ballu też był Bazyl Kopacz.
Smrodek jakiś. Patrzę, się smrodek.
Też kopał?
Ta, też kopał.
Zładował moc.
Ładuję. Jakie bomby dostaję. Uj! Pomocy.
Jeszcze?
Oj, co się stało?
Nie dam rady? Dam radę.
No też.
Dasz radę. Ła.
Jestem na hita. Nie dam rady.
No, spoko, spoko.
<laughs>
No ale poczytać to tam poczytać.
Ja nie, nie czytam, on gra na tym.
Tak, ale poczytać poczyta.
On na gamepadzie gra, czy jak to się to nazywa? Gameboyu, o.
A masz! Ja zabiłem.
A masz. Ja pomedytowałem.
Extra Ninja Power Bar. A, a właśnie, to teraz będę miał dwa T.
Nie no, porobiliśmy.
Najwięcej donate przyjętego.
<clears throat> Ty no, te, tamten miał najmniejszy zasięg, bo miał te nożyki, a ten ma kija największy i od razu ten. Most damage taken dostałem achievement, a wy co to dostaliście?
Meteor?
Na dole, co macie napisane?
No to nic, no to ty masz.
Czy to to samo?
Tak.
No.
No, myślałem, że ten...
Brawo.
To to jest to, co ktoś wygrał.
Aha.
O, ziemniak. Znaczy dół od ziemniaka.
No. Ty, nie jest zła ta gra, całą trzeba przejść chyba. Tylko jeszcze G T F O nas czeka dzisiaj.
Kiedy odblok- odblokowuje się hokeistę?
Nie wiem.
To jest
No jest hokeista jeszcze.
No był taki.
Nie!
taki biały Power Ranger.
Tu nie, tam gdzie wykrzyknik dawaj.
Jeden na pięć. Wiem, wiem, tylko chciałem zobaczyć, co to jest. Jaki wykrzyknik?
Tam? No tu, pod jedynką masz.
To nie...
Pod jeden.
A, faktycznie, coś odblokowaliśmy.
Tak.
I o co chodzi?
Elegancko. pięćdziesiąt punktów. No.
A, okej. Fajnie. Opłacało się.
Warto było.
No pięćdziesiąt punktów.
Jakie punkty dostaliśmy.
Expa.
Znowu ten nosorożec, a ten... Szczur! Co oni się tak mieszają?
No, ziemniak.
No to każdy dostał po pięćdziesiąt.
Jakby się... No. Raczej.
Kurde, ty, dobrzy są ci dzidowcy. A mówią, że dzidowcy są słabi. I nikt ich nie chce. Prawie trzeba paski naładować. <laughs>
Ale dostał.
No. Dłu-
Tu nie wiem, czy nie można spaść czasami.
Długo sobie nie powalczył chłop. No znowu dzidowcy. Gdzie? A poczytać? <laughs> Znaczy pograć? Daj mi powiedział o tym czytaniu, teraz mi się...
<laughs>
<laughs> O! Ty, to nie ja użyłem mocy? Co jest?
No to ja.
No nie! <laughs> Weź tą dzidę. No i dostałem, nie mogę, weź podnieś.
No też dostałem.
No on jest potężny. No weź go załatw, przecież on ci nie da spokoju.
Bo mi coś, coś źle mi chodzi.
Nie mogę, jeden typ nas rozwalił.
Potężny dzidowiec zabił trzech.
Ej, mi coś...
O, ty! <laughs> Co jak go rzuciłem.
Siałko wyrzucił.
Dobra, to było.
O.
Idziesz, Kamil?
O, teraz zabiera. Patrz.
Ty faktycznie, ale co to daje?
Daje drugiemu H P.
A,
Zobacz.
faktycznie.
Oddaj. Dzięki.
Nie ten guzik. <laughs>
Pickę wziął. Musi oddać po H P jednym.
Dawaj tej picki kawałek. O nie no. Łucznicy.
Teraz na pewno musi oddać.
No to czas na granie. <laughs>
Każdy z nich się rozkłada.
Tu jak mi gościu walnął. Ciągnęło mnie, chciałem sobie pograć. O, picka. Ja biorę.
Super picka. To walcz teraz.
Co daje? A.
No, wziął Ninja Power i sobie gra na Game Boyu. No chyba, że damage'a nie możesz dostać wtedy. Na moje.
Mogę chyba, ale muszę cały czas używać. Znaczy mogę cały czas używać.
Kamil, naciśnij jednocześnie A i X.
To to jest A X?
Takie uderzenie z ziemi od razu robisz. Jak ty to ładujesz tak?
No przytrzymaj atak.
Trzymam X.
O, ci zawsze byli mocni. Z maczetami. O, picka.
I tym przytrzymanym możesz odbijać wszystko.
Mhm. Biały Power Ranger. Najlepszy.
Narzędzia. Właśnie. Aha. Nie!
Oła.
Padłeś?
Co?
Lag.
Ulu, dostałem dzida.
Ty, lag był.
No tak.
Ty, no nie mogę.
Trzeba nim rzucić po prostu. I teraz ja się ładuję.
Chłop to czekał, żeby użyć mocy.
Co za robala wziąłeś? O, Bosik?
Zjadł robala?
Nie, no zjadł chyba. Jakaś, tam jakaś batświnia była.
Co? E.
No fajnie.
Taka.
Kurde, mają te same ataki skubańcy. <laughs> Nie da pograć. <laughs> Nie ten guzik wcisnąłem. Weź podnieś jak możesz.
O, weź podnieś jak możesz. A,
Nie.
No, nie dasz, proszę podnieść.
nie możesz.
No chłop nie da pograć. Dobra, trzeba ich klasycznie bić, bo... Ale dostał damage.
Ole dał teraz.
A ile mu z H P zabraliśmy?
Pomocy. Picka tam.
<laughs> Pizka time. Aj.
Kurde, picka time? Nie. Ja bym wolał na kontrolu mieć skakanie, a nie ten. Leżę.
Oła, leży.
Ty, chyba trzeba plan B aktywować.
Ojej.
Nie? Dobra.
Ojej.
Aktywuję plan B.
Plan B.
Kamil jeszcze żyje.
Nie tylko on. Kamil to zawsze kieruje ostatni, nie?
Tak.
Mocny, mocny zawodnik.
<laughs> Mocny zawodnik.
Ojej.
Dobra, znikam. <laughs>
Pojawia się i znika. Znowu sam. Cyk.
Ło, panie. Pojechałem tutaj. Batświnia.
Dobra, ja na razie uciekam.
No spoko, to wyłączymy. Idziemy na tego G T F O, nie?